Siema, to znowu ja, Franiu Kartofel. W tym odcinku mam zamiar pokazać, jak się robi mapę. Tu widzicie, że już mam zrobioną mapę, ponieważ ja głupi zrobiłem podstawowy błąd nagrywania. Nie sprawdziłem, czy mam mikrofon na maksa. Po prostu miałem go na minimum i w ogóle mi się dźwięk nie nagrał. Także teraz po prostu pokażę, jak się robi kompas i papier. No i po prostu mapę też już zrobię sobie. Tak, potrzebujemy cztery żelaza, jedno tu. Aha, jeszcze musimy iść po jedną rzecz. Tu jak widzicie już tutaj rozbudowałem to trochę. Tu trzy kratki. Tam, jak widzicie, już tutaj się prace posuwają. Tu już całe pogrubiłem, tam już pogrubiam. Za chwilę dojdę tam do tego zakrętu. Ale teraz, oj, noc się robi. Szybko zbierzemy. Okej, wracamy się. Ogólnie w najbliższych odcinkach mam zamiar odkryć tą całą mapkę yy, dookoła i mam zamiar wybrać się na jakąś dłuższą wyprawę po drewno, po węgiel, po kamień, bo nie chciałbym po prostu niszczyć naturalnego tutaj piękna w ogóle tych gór, tu tego wszystkiego. Tu i tak już jak widzicie, tu no, wziąłem się za... ale to tu ogólnie tu będzie całe zabudowane w przyszłości. Mam jakieś takie miasto zamiar zrobić czy coś. Jakiś taki przemysł tu zrobię, nie wiem, może jakąś wielkie farmy tu porobię, jeszcze sam nie wiem. Ale tu ogólnie tych gór nie chciałbym niszczyć, jakoś wyniszczać specjalnie, jakoś wygładzać ich, nie wiem, jakoś formować specjalnie do czegoś, bo to po prostu ładne jest i nie chcę tego niszczyć. Także tam się wybierzemy, ponieważ tam gdzieś mam respawna. I tam odkryjemy mapkę. Po prostu czasami łóżko tak jakby mi się blokowało i po prostu nie wiem co to, czemu, nie wiem dlaczego tak się robi, czasami po prostu tam się respie. I po prostu potem stopniowo jak będziemy wracać, to będę sobie karczował, karczował drzewa, tak żeby taką, choćby taką pseudodrogę zrobić. No, także teraz może pokażę, jak się robi. Tak, papier się robi tak, raz, dwa, trzy. Ja trochę więcej tego potrzebuję. Dobra. Teraz tak, tak się robi kompas. Redstone w środku. I teraz mapę się robi tak.
Kompas w środku i dookoła papier. I proszę, jest mapka. Mam już dwie mapki. <laughs> Może jedno sobie tutaj zostawię na wszelki wypadek. Dużo ogólnie redstone'a mam, jak widzicie, bo zwiedzałem ostatnio kopalnię. No, tu też dużo wełny mam z mojej tam farmy, jakby to ująć. Żelaza też mam dużo z kopalni, złota też z kopalni, no. Drewna mam mało jak po ostatnim właśnie nagrywaniu, bo y, robiłem tamto, tamto, nie wiem, jakby to ująć. Most. Most do następnej góry, nie wiem, jak to nazwać. Mam pomysł, no, w komentarzach mi to napiszcie, nie wiem, jakby jakąś taką fajną nazwę do tego wymyśleć. Po prostu przy, tu, przy początku i przy końcu ten, nie wiem, dam tabliczki na przykład wchodzicie na most, do nie wiem, most, nie wiem, jak to nazwać. Aha, dobra, to teraz się pójdę przespać. Yy, a potem jeszcze nie wiem, czy będę po prostu, o, za nisko, czy będę brał i będę i jeszcze dzisiaj będę tam szedł, czy po prostu zrobić to jutro i wziąć i w przyspieszonym tempie to zrobić. Jeszcze nie wiem, czy to po prostu w przyspieszonym tempie, czy normalnie tam iść. Także no na razie pójdę spać. I jak się obudzę, to myślę, że na razie skończymy nagranie i muszę pomyśleć, czy pójdziemy tam, czy zrobię to w przyspieszonym tempie. Na razie dobranoc. Dobra, obudziłem się, także myślę, że tu na takim ładnym krajobrazie. O, patrzcie, jak się ładnie palą. To tak, na tym zakończymy. To na razie, cześć. Zobaczymy się za jakiś czas. No, okej. Siemano, tu znowu ja. Tu w ogóle doszedłem już do mojego, tu gdzie się odrodziłem na tym świecie <laughs> i zacząłem, znalazłem mój domek. Pierwszy domek pod ziemią, trochę go przebudowałem i patrzcie, co fajne, jakie fajne wyszły. No takie zombiaczki i po, zombiaków i creeperów sobie troszkę pozbierałem. Teraz chciałbym wam pokazać, jak to wygląda, ponieważ już wstaje dzień i muszę to zakopać, żeby nie poumierały mi. Także, no zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Patrzcie, takie słodziutkie sobie ludziki skaczą, takie potworki. Tak! Dobrze!
No, także, yy, no, tu moja mama coś ode mnie chciała, także... Ale no, no to na razie oni są zakopani. Tu znalazłem mój pierwszy workbench. To są takie po prostu miłe <laughs> wspomnienia. Pierwsze chwile na świecie. Sobie wybudowałem strzałkę, jakbym jeszcze raz się tutaj odrodził. Tam. Na wprost jest mój domek. Yy, coś jeszcze tu... O, patrzcie na te fajne góry. Tylko że... A, właśnie, patrzcie, jak fajnie odkryłem już w miarę. O nie, czekajcie. A, szturm. A, dobra, po nim. O nie, o nie. Dobra, i ostatni cios. Ciach, dobra. To teraz, y, patrzcie, jakie fajne góry w ogóle. Myślę, że w... może w następnym odcinku wybierzemy się zwiedzić je. Pająk, nie zaatakujesz? Nie, okej. Okay. Creeper, jest. Skąd tu tyle creeperów? Dobra. Patrzcie. Tu mi się już właśnie mapka kończy na tych górach. Chyba już jestem... No, tu już poza mapką jestem. Tutaj na samym dole tam. Yy. Aha, jeszcze jedno muszę pokazać, to nie. Tylko, no, to ja to zwiedzę te góry. Tam widzę jakąś dziurę. Może pod... O, mam pomysł. Podłączymy tutaj ten, yy, moją kolejkę. To jest bardzo dobre. I jeszcze wam pokażę jedną super dziurę, do której przypadkowo wpadłem, ponieważ chciałem znaleźć jakieś fajne miejsce przy brzegu. Wpadłem do niej. Znalazłem tam masę, masę żelaza, masę węgla, wszystkiego po prostu. Tu za chwilę powinna być, chwila, jak tu jest strzałka, o, tu będzie dziura tam, patrzcie. Nie, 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 sorry, to jest to. Przecież to jest ogromne. Patrzcie. Wiecie, ile tu było żelaza, węgla? Po prostu to były moje pierwsze takie większe zdobycze. O, tu chciałem sobie wybudować domek, ale stwierdziłem, że to, tu już noc była i tu już zombiak zaczął chodzić, także szybko tutaj się zwinąłem, tu pobiegłem. Nie wiedziałem, co miałem robić. Znalazłem mój workbench. Szybko wybudowałem sobie łopatę i tu się wkopałem. Dobra, czekajcie, zobaczymy, jak oni się sobie tam słodko skaczą. Nie ma ich już? Nie, już ich nie ma. Ja tu w ogóle taką pierwszą moją pułapkę wybudowałem, bo chciałem, żeby tu sobie cztery dziury zrobiłem i żeby tu spadali. No ale potem stwierdziłem, że to jednak przebuduję na typową pułapkę. No ale fajne to było, szczerze mówiąc, nie żałuję. Dobra, mm, wiecie co, to ja się na razie rozłączam.
I no i odkryję całą mapę, jak znajdę jakieś ciekawe momenty czy coś, to po prostu nagram to i będę sklejał to wszystko w jedno. No i potem zobaczę się, jak to wyjdzie, bo mam nadzieję, że to jakoś tak fajnie taką w jedną całość się to sklei, ta cała mapka. Także no, na razie. Hej wam wszystkim, do widzenia. Na razie, cześć. Siemano, to znowu ja, Franiu Kartofel. No, udało mi się odkryć całą mapkę, jak widzicie. Tu tylko rogów mi się nie udało odkryć, ponieważ tam, no po prostu jest morze. Tylko po prostu lewy dolny róg, tam jest, jak widzicie, już się takie zielone zaczyna przenikać, ponieważ tam są góry, ale te góry mam zamiar zostawić na jakiś osobny odcinek. Yy, Co teraz będziemy robić? Znaczy, konkretnie teraz mam zamiar iść spać, bo jest noc. Yy, a coś, co będę robił po obudzeniu? Nie wiem. To się zaraz zobaczymy. Na razie dobranoc. Już jestem. Dobra. Yy, trochę głodny jestem. Yy, Okej. To może odwiedzimy moje pole. O nie, creeper. Zaraz się go pozbędziemy. Dobra, już. I po nim. Umarł. Wiem, że umarł, ponieważ sam nieraz tam spadłem i umarłem. Jak widzicie, na razie wszystko, całe moje pole mam zamiar zagospodarować, ponieważ na razie nie mam żadnych melonów i nie wybieram się po nasiona. Także na razie wszystko mam zamiar zagospodarować. No a trzeba jakoś sobie zwierzaki tam porozmnażać. Także yy, no, zboże mi jest potrzebne. Yy, także na razie całe pole będzie obsiane zbożem. A potem jak tam jakąś kopalnię znajdę, znajdę jakieś nasiona, no to zasieję. A właśnie, i te dwie kratki to mam zamiar zmienić na piasek. I tu mam zamiar w ogóle, tu mam zamiar zlikwidować wodę. Całe to zrobić piaskiem. Po prostu raz, dwa, trzy, kaktusy. A tu mam zamiar y, sobie posadzić y, trzcinę. Także, no, taka mini farma wszystkiego, jakby to ująć. Dobra, teraz sadzimy i idziemy dalej.
Pozwólcie, że ja sobie to zasadzę i za chwilę wrócę. Ok, już jestem. Zapomniałem sobie włączyć nagrywania, żeby pokazać wam, jak to tam jest. To może szybko wejdziemy i pokażę wam. No tu wszystko mi się już udało obsiać. To teraz szybkie zejście. Ok. Co będziemy robić w dzisiejszym odcinku? Nie wiem. Odkryłem mapkę. Jakoś nie było zbytnio ciekawych momentów, żeby pokazać jakoś szczególnie. Ym, no, w następnym odcinku mam zamiar dokończyć wreszcie ten mój most. A może w kolejnych odcinkach tam zaczniemy robić jakiś, nie wiem, ekskluzywny hotel, jakieś bary może, coś takie, takie mini miasto. Tu widzicie, przybyło mi trochę zwierzątek, mini kurczaki. Tak, ponieważ ostatnio wybrałem się na wyprawę, jak widzieliście, miałem już trochę jajek i wybrałem się na wyprawę, znowu zyskałem trochę jajek i udało mi się tyle kurczaków zyskać. A właśnie, i mo-, jeszcze, bo pewna osoba ma mi przysłać, y, jak zrobić takiego wielkiego creepera, to ja po prostu muszę sobie nazbierać jakieś zielone barwniki, dosyć dużo, i po prostu zrobimy creepera, bo no, zaraz pokażę wam, ile mam wełny. Także po prostu masę mam tego, yy, z czego po prostu ja chyba z dwieście, dobre dwieście wełny zyskałem na tej mojej wyprawie. Po prostu co idę, odkrywam jakąś wysepkę, to proszę bardzo, tam oczywiście musi być tak z dziesięć owiec. Także no trochę tej wełny zaraz wam pokażę, mam. Także yy, nie wiem, może za jakiś odcinek, dwa. Znaczy w przyszłym odcinku mam zamiar pokazać jeszcze taki inny świat, na którym już trochę dłużej gram. Um, jest tam takie miasto, duże obserwatorium, ogólnie taki mój taki mini zamek, no farmy są. No, także pokażę. A, gdzie ja idę? Pokażę, zobaczycie. Yy, no, patrzcie. To jest masa wełny. Po prostu teraz tylko zielony barwnik zdobyć i po prostu creepera robię. No. Tu mam obsydiana. Jeszcze sobie zapalniczkę muszę zrobić. Jak się robiło zapalniczkę? Zapomniałem. Chyba z tego, nie? Z krzemienia. I z żelaza. Jak to było? Tu, tu, tu. O, widzisz. Yy, dobra.
Yy, Uuu, co ja chciałem zrobić? Nie wiem nawet. Mm, Myślę, że w sumie nad tym moglibyśmy skończyć mój teraźniejszy odcinek, ponieważ nie mam już jakoś nic lepszego do pokazania. W następnym odcinku na pewno dokończymy most. Będę jeszcze chyba dzisiaj nawet, albo jutro będę zbierał drewno, masę lasu, nasion z drzew. Też mam, kurczę, chyba z dwieście jak nic. Także na pewno będziemy dokończać. Także na razie, cześć. No i no, cześć.